Siemano, siemano. T V Mexicano. Ciężki to okres. Oprzeć się alkoholikom, pokusie kupna alkoholu. Szczególnie jak trzeba iść do sklepu po papierosy bądź też napoje. I kurde, i kurde, przed tobą kupa ludzi kupuje alkohol. Wódka, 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 wódka. A ty możesz to kupić napój niegazowany bądź też gazowany i papierosy. I to tyle, co z twoich możliwości. Ciężki okres dla alkoholików. Mam nadzieję, że e, trzymacie się e, dzielnie tak jak ja. No kurde, dzielnie tak jak ja, bo nie ukrywam, jest to ciężki okres dla nas wszystkich. E, no ale, ale trzymam też kciuki za inne osoby. Wiem, że jest to trudne. No i oby się udało. Dla mnie na razie idzie w dobrą stronę. E, nie piję, jestem nawet z tego zadowolony, mimo tego, że tam jakiś się alkohol koło mnie przewija. Pozdrawiam widza, którego spotkałem e, w sklepie. Pozdrawiam serdecznie. I no i jakoś to idzie, słuchajcie, no. Ale teraz no, no trzeba, trzeba. Odniosę się teraz już oddzielnie. Życzenia złożyłem majorowi i Krzyśkowi. Teraz odniosę się do majora. Krótki to film będzie, bo długo tutaj nie ma co debatować. Nie wiem, czy widzicie, ale śnieg pada. Rozpadało się przed chwilą. Nie zdążyłem nagrać wam slow motion, a takie ładne, duże płatki śniegu padały przed chwilą. Otóż, panie majorze, lub też major, <clears throat> czy ja byłem wzdygany, jak cię spotkałem? Nie sądzę. To raczej ty robisz karpia zazwyczaj, jak mnie widzisz, bo nie wiem, myślisz, boisz się, że pójdę za tobą i że będę cię śledził, albo nie wiem co, bo wtedy się wybrałeś do lasu, wiadomo po co i na co. Nie musi tu nikt mówić, wszyscy o tym wiedzą. Także twoje te gadanie, baranie, że, że nie ćpasz, kurwa, nie wciągasz rozpuszczalnika, to, to są bzdury i między książki to można wsadzić i dobrze o tym wiesz, bo jest tyle filmów już w twoim stanie i widziałeś je na pewno, to, <laughs> że, że nawet nie ma co gadać na ten temat. Wiadomo, że ćpasz. No i odniosę się tutaj, majorze. Już kiedyś o tym mówiłem, major, już kiedyś o tym mówiłem, wspominałem. No oczywiście tak, major, byłem w takim dole. Byłem w takim dole, że tak, że chodziłem po śmietnikach, zbierałem butelki. Zgadza się, ja się tego nie wstydzę, tak było, sam się do tego doprowadziłem. Paliłem kipy, zgadza się. Major, różnię się tym od ciebie, że mam mózg i widzisz, ludzie dali mi narzędzia, dzięki którym ja z tego gówna wyszedłem.
Ludzie dali mi narzędzia, dzięki którym nie piję, nie chodzę po śmietnikach, nie zbieram butelek, wykorzystuję jakoś te pieniądze yy, i staram się żyć godnie. W twoim przypadku, mimo tego, że ludzie dają ci narzędzia, dają ci możliwości, dają ci ośrodki w Krakowie, za które płacisz grobn-, ogromne pieniądze, ty nadal ćpasz, nadal chodzisz w zasranych gaciach z lasu, nadal wracasz zaszczany z lasu, bądź też z chlewika, bo było bliżej. Nadal, kurwa, sylabizujesz i nadal nie umiesz czytać i czytać umieć nie będziesz. Nadal nie znasz Ojcze Nasz dokładnie i nadal nie znasz alfabetu i go nie poznasz. I wiele, wiele rzeczy jeszcze. Nie umiesz, nie umiałeś i umieć nie będziesz. Bo pieniądze, które takie wielkie masz odłożone, i tak przejmie ktoś, bo kiedyś umrzesz na ten rozpuszczalnik, bo kiedyś ci tak ten mózg zryje i te twoje nerwy, że umrzesz gdzieś kiedyś w lesie, zaszczany i zasrany. Taka prawda będzie. I ktoś cię znajdzie w lesie z reklamówką na mordzie i będziesz tam leżał, a ja będę jeździł wtedy samochodem. <clears throat> Być może to będę może ja przypadkowo cię znajdę, chociaż ja po lasach nie jeżdżę. Nie twoje rejony, to raczej wątpię. Tym się, major, różnimy, że ja, dostając od ludzi narzędzia i wsparcie, to wykorzystałem w dobrym celu. Ty natomiast, dostając od, od ludzi pieniądze, wsparcie, yy, pomoc, nie wykorzystałeś tego kompletnie w ogóle ani trochę. Masz te pieniądze, chwalisz się nimi, a te pieniądze i tak pójdą komuś. Tak naprawdę zarabiasz na kogoś. Nie dla siebie, tylko na kogoś. Bo ty nigdy nie kupisz mieszkania, bo nie jesteś sam tego w stanie ogarnąć. A nawet jak kupisz, to tak to zrobią, że będzie ono przepisane na osobę, która będzie kupować je, bądź też pomagać, albo nie wiem. Albo która będzie blisko, która ma dostęp do twoich kont. Tylko ty tego nigdy nie zrozumiesz. Nigdy tego nie zrozumiesz. Żyjesz w wirtualnym świecie i myślisz, że jesteś gwiazdą. A tak naprawdę pamiętaj, major, nie byłoby mnie bez Krzyśka e, jako youtubera. Oczywiście, że nie. Ale pamiętaj, nawet gdyby mnie nie było, to ja bym miałbym gdzie mieszkać. Miałbym dom i mieszkałbym nawet z matką, nawet pijąc, nawet z matką, ale bym miał gdzie spać. A gdzie ty byś spał, gdyby nie Konon? Spałbyś po prostu pod mostem.
Bez pieniędzy, które zaoszczędziłeś dzięki widzom. Bez, <laughs> bez ubrań, które dostajesz od widzów, bo nawet jak kupujesz to w lumpeksach stare, zużyte buty po jakimś kurwa Gienku czy Romanie, albo kurtkę po jakimś Franku <laughs> czy po Jusku, bo nawet nie umiesz wyjść do sklepu i kupić sobie czegoś markowego, bo żal ci pieniędzy. Pamiętasz sytuację, jak przyszli twoi koledzy, biedni, biedni twoi koledzy, pod bramkę, byli na głodzie alkoholowym. Pamiętasz, że ja im pomogłem? Dałem im piątaka. A co ty im dałeś? Wyciągnąłeś z kieszeni dwa grosze i powiedziałeś, że tylko tyle masz. Natomiast jak wróciliśmy e, do domu, do Konona, bo to nie jest twój dom, to co wyjęłeś z drugiej kieszeni? Kilka piątek, dwójki i tak dalej. I co powiedziałeś? Że nie będziesz dla buraków dawał pieniędzy. Cały jesteś ty, major. Cały ty. Pozdrawiam serdecznie i miłych świąt, major, z reklamówką na buzi. Bo takie będą, wcześniej czy później. Kto wie, czy nie dzisiaj. A jeszcze dopowiem, tak już do końca, major, żeby cię uświadomić, to żadna dupa z tobą nie będzie. Bo sam sobie odpowiedz na pytanie. Chciałbyś mieć babę narkomankę, która jest zasranych, zasrana po uszy, po pachy i w zaszczanych gaciach chodzi? Chciałbyś taką ruchać? Nie sądzę. I pomyśl sobie, że te baby myślą tak samo o tobie. Pomyśl sobie o tym. Wydują cię na kasę. Ktoś cię wyduje, nie wiem kto, ale ktoś cię wyduje na tą kasę. I się skończy twoje, <clears throat> nie wiem, kozaczenie pieniężne i tak dalej. No. Taka prawda, ale żyj w tej nadziei, obłudzie i, i fikcji, że któraś cię w ogóle kocha. Ja przynajmniej sobie w miarę ułożyłem życie. Ty siedzisz dalej w tym samym miejscu, w tym samym brudzie, <clears throat> ze schowanym rozpuszczalnikiem gdzieś tam, jak ci zbraknie, a jak cię przypili. I żadna dupa z tobą nie będzie. Na dłużej przekonałeś się z Moniką. Co tu dużo gadać, daleko nie trzeba szukać.